Cześć, ja jestem Imperius i witam was w Gothic dwa Noc Kruka, odcinka, którego dosyć dawno nie było, ponieważ miałem problemy w, w... W sumie to nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ jak renderowałem ten odcinek, który nagrywałem poprzednio, to miałem problem i tam dźwięk był nierówno z obrazem, takie tam... Renderowałem chyba z pięć razy i dupa cały czas tak samo, więc postanowiłem nagrać jeszcze raz i jak dalej tak będzie, to po prostu to wina mojego programu do renderowania i trzeba będzie go zmienić. No ale dobrze, poza kamerami ym, otworzyłem wszystkie sakiewki, to chyba wszystko co zrobiłem. No i poszedłem do klasztoru, tak, bo tutaj mamy iść po tą książkę Xardasa, yy, któremu, yy, którą daliśmy Pyrokarowi jakiś czas temu. Milton!
Zabiłem wszystkie smoki.
Naprawdę? A więc znowu zapłonęła dla nas iskierka nadziei.
Aha. Aha.
Teraz musimy tylko uderzyć w samo serce zła. Jeśli udało ci się tego dokonać, zwycięstwo będzie nasze.
Kto? Ja?
Naturalnie, a kto inny?
No i lubię Miltena za to. Pozytywny chłopak. Okej. Okay. A zresztą nie zamykamy drzwi za sobą. Padlam. W ogóle z tobą... No, patrz.
Niech inni.
A, spadaj. W ogóle ja jestem od niego jakby lepszy w pewnym sensie, bo jestem arcymagiem ognia, on jest tylko magiem ognia. <laughs> A przyszedłem tutaj jako nowicjusz jakiś czas temu. Dobra, Pyrokar, dawaj księgę.
Mam dobre wieści. Przydrożne kapliczki zostały oczyszczone. Potęga Innosa pomogła paladynom raz na zawsze uporać się z tym problemem.
Nice.
Znowu możesz czcić Innosa datkami i modlitwą, bez strachu o swe bezpieczeństwo.
Super. I tak bym tego nie robił, ale... No, dobra, niech będzie.
Wszystkie smoki zostały pokonane.
To dobra wiadomość, ale nasze położenie nadal jest beznadziejne.
Nie jest tak źle.
Poszukiwacze nie zginęli wraz ze smokami. Wręcz przeciwnie. Słyszę, że w ciągu ostatnich dni ich liczba jeszcze się zwiększyła. Zabicie smoków z pewnością osłabiło przeciwnika, ale to wciąż za mało. Musimy uderzyć w samo serce.
I tutaj wkraczasz ty, musisz mi dać księgę.
Rozmawiałem ze smokami.
I czego się od nich dowiedziałeś?
Mówiły o potędze swojego pana, który ma mieszkać w dworze Irdorath.
Niech Innos ma nas w swojej opiece. A więc Czarna Świątynia odzyskała dawną potęgę i wysyła do naszego świata swoje sługi.
Jezu, i znowu będzie płakał. O Jezu.
Co to za dwór Irdorath?
To wschodnia świątynia boga Beliara. W królestwie Myrtany były takie cztery, ale ta jest z nich wszystkich najbardziej przerażająca. Jakieś czterdzieści lat temu północna i zachodnia świątynia zostały zniszczone. Mężni rycerze biorący udział w tym przedsięwzięciu dopilnowali, by nie pozostał z nich kamień na kamieniu.
Dynamitem rozwalili?
Wtedy hordy nieprzyjaciela nie miały żadnych szans w starciu z zastępami bohaterskich wojowników i paladynów. Zniszczenie pozostałych dwóch miejsc sekty wydawało się tylko kwestią czasu. Zło mogło wreszcie ponieść ostateczną klęskę. Ale gdy upadła druga świątynia, pozostałe po prostu zniknęły.
Łe, straszne.
Zniknęły. Całe świątynie, tak? Jasne.
Nie drwij ze mnie! Sytuacja jest poważna. Jeśli dwór Irdorath odzyskał swoją dawną potęgę, pokonanie nieprzyjaciela nie będzie takie proste.
Nie przesadzałbym, tam nie ma nic takiego.
Najpierw trzeba go bowiem odnaleźć. Będzie to twoje następne i najtrudniejsze jak dotąd.
Zrobię co w mojej mocy.
Okej, ale dawaj księgę.
Co się stało z tą zaginioną księgą Xardasa?
Spodziewałem się, że o nią zapytasz, ale niewielki będziesz miał z niej pożytek. Księgę zamknięto magiczną pieczęcią. Zabrałem ją do naszych pracowni, ale mimo wielu prób nie udało się nam jej otworzyć.
Ja ją otworzę, bo wiem jak.
Ten przeklęty Xardas znowu z nas zadrwił.
Bitch.
Mogę zobaczyć tę księgę?
Naturalnie. Śmiem jednak wątpić, by powiodło ci się tam, gdzie zawiedli najznamienitsi mistrzowie tego klasztoru. Ale proszę, próbuj śmiało. Talamon nie będzie cię...
Dzięki i nara. I tu będzie part gry, której na, którego naprawdę nie lubię. Ej, zaraz, zaraz. Tutaj jest ten Salandril. My powinniśmy o tym powiedzieć.
Wiem, kto wprowadził fałszywe udziały do obrotu. To Salandril, alchemik z Górnego Miasta.
Przyprowadź go tutaj.
On już tutaj jest.
Musimy z nim...
Salandril jest tutaj, w klasztorze.
Dobra robota. Zajmiemy...
Okej, dzięki, nara. Więc skończyliśmy kolejną misję. Mamy ich trzy. Eksperyment, którego pewnie nie zrobię, bo to, tej misji nie potrafię zrobić. I nawet mi nie piszcie rad, bo i takiej nie zrobię. Nienawidzę tej misji. Poza tym ona i tak dużo nie da. To jest wiadome, oczywiste i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest misja, którą się powinno zrobić w pierwszym akcie gdzieś na początku gry. Trzeba pójść spać, bo wszyscy jeszcze też śpią i nie ma Guraksa, a muszę kupić od niego kilka rzeczy, zanim pójdę po księgę. Gdzie Gurax?
Jesteś, Gorex.
Chwila! Potrzebuję paru rzeczy.
Okej. Więc pierw kupimy wszystkie miksturki. Dzięki. U, dwa tysiące poszło. A, i jeszcze zniszczenie ożywieńca chcę kupić. Uuu, też ognia masz. Też kupię. Przyda się na pewno na coś. Eee, i to teraz może posprzedawajmy kilka rzeczy. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Magiczna kusza sprzedamy. Długi łuk sprzedamy. Sprzedamy. I ten łuk sobie zostawimy. Oka- zobaczycie dlaczego, ale to nie w tym akcie. Strzały też sobie zostawimy, okej. To teraz zjeżdżamy troszeczkę w dół. Skóry chcesz? No to i tak tanie, ale... Eee, okej, złote naczynia, złoty naszyjnik, to nam niepotrzebne, młotek. A, aż tyle tego nie potrzebujemy w sumie. A jeden może się jeszcze na coś przyda. Okej. No to to chyba tyle. To chyba nam się zwróciło. To wszystko, ta cała kasa. Kupiłem ten, te ożywieńca za te zwoje. Te, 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 te. Tak, okej. Okay. Więc możemy iść. Jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Nie, nigdy nienawidzi... No, <sighs> nie, zawsze, tak, nigdy nienawidziłem, czyli zawsze lubiłem. No i ten polski język. Nie lubiałem. Nigdy. To ma sens teraz? Tych podziemi klasztoru.
Nie wolno ci iść dalej. Zawróć.
Pyrokar mówi, że mogę przestudiować księgę Xardasa.
Tak mówi. W takim razie możesz wejść.
Okej, dzięki. Talamon. Dwór Irdorath, coś jeszcze ciekawego? Eee, to jest księga.
Ksarak Bendardo. A, księga się otworzyła. W środku jest klucz i jakiś list.
Okej, więc przeczytamy księgę. Okej, to możecie... Ten klucz otwiera ostatnie drzwi. I jeszcze ten list. Eee... Nie, nie, to nie ten list Xardasa, nie ten.
Tak, to ten. Lampa rzuca światło na podziemne korytarze i chodzi o tą lampę. Xardas jak tutaj jeszcze był, jak widać, zrobił takie tajne przejście i, i schował tam rzeczy,
Hej, ty!
które, które, no nie wiem, coś tam schował, to się dopiero okaże, jak tam dojdziemy. To możemy o tym powiedzieć.
Znalazłem tajemny...
Jak? Gdzie?
Za regałem z księgami.
Co się za nim znajduje?
Wygląda to na starą podziemną kryptę.
To bardzo ważna informacja. Niezwłocznie powiadom w tym czasie.
Okej, tego nie lubię, że muszę sprawdzić, co tam jest. To, to jest straszne, no. Znaczy to będzie pełno szkieletów i tak dalej. I to mnie będzie, to, to, to jest najgorsze. Te szkielety. One są silne. Znaczy no niby padają na dwa strzały, ale i tak są silne. Moim zdaniem. Okej, trzeba słyszeć, ile razy ktoś podnosi miecz, wtedy wiadomo, ile szkieletów na nas biegnie. Jakiś to jest plan, no. Genialny. Dobra, lecimy dalej. Na szczęście ja znam drogę i nie będziemy musieli długo biegać po tych korytarzach. Tutaj jest jeden. Okej. Teraz chyba tu. Chyba. <laughs> Tak. Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Nie no, dobrze idę. Gin. Okej. Teraz jeden z najtrudniejszych chyba partów. Tutaj będzie ten taki szkielet demon? Nie, szkielet... Jak on się nazywa? A, fuck. Myślałem, że już nikt nie przybiegnie, <laughs> bo tak czekałem, czekałem i nikt nie przybiega. Dobra, teraz trzeba rozwalić tamtego frajera. Szkielet mag, a. Okej. No nie, ale zrąbałem.
Gin, gin, jest! Przeżyłem. To się nazywa mieć skilla, nie? Nie no, jest tutaj jeszcze jedna głupia rzecz. Zaraz wyskoczy nam tutaj chyba z czterech szkieletów. Okej, ten klucz, który znaleźliśmy w księdze, to jest do tych drzwi. Tutaj będzie teraz taki straszny dźwięk. Ugh. Ugh. Dziwne, że ci magowie nie wiedzieli o tym. Naprawdę, przecież... Eee, żałośnie są ci magowie. Xardas jest genialny. Ale oni są żałośni. Okej. Jakoś się trzymamy jeszcze. Chyba damy radę bez większego problemu. Okej, teraz trzy demony i po to kupiłem to, te zwoje ożywieńca, bo przecież w poprzednim odcinku nie wiedziałem, jak je zabić. I dopiero się dowiedziałem pod koniec tego odcinka, który nagrałem, ale pewnie go nie wrzucę. E, właśnie z tego problemu, że się nie zgrywa obraz z dźwiękiem. Ale dobra, teraz to nam pójdzie łatwiutko raczej. I fajne jest to, znaczy fajne, no to dobrze dla nas, że te demony się blokują w tym tutaj, w tym, tym. Pierw je, dobra, może pierw je zwabimy. O, jak widzicie. Tak się zabl-, tak się blokują. Teraz wystarczy w nie strzelić. Czekajcie. O, teraz. No i tak będzie wyglądała walka z tymi demonami. A, tutaj jest jeszcze ten książę demonów, okej. Mam nadzieję, że się uda go rozwalić. Fuck yeah. No i teraz jeszcze jeden demon. Chodź tu. Idzie tu? Ej. Gdzie on jest? A tu jesteś, co? Wow. Potęga demonów, ha? Eee, zaraz, zaraz, który to jest ten ostatni zapis? Ten. Staje się. No, to był dobry strzał. Gratuluję, demon. Naprawdę potrafisz nieźle przywalić. Trzeba by było się nauczyć przywołania demona, tylko do tego jest potrzebny chyba ten. Eee, E, serce, serce demona, ale z tych demonów nie wypada to serce ich. I to tyle. Patrzcie. Nie wypada serce.
Nic tu nie ma.
Książę demonów. Wypada zwój przywołania demona, ale ja bym chciał runę przywołania demona. Okej, poczytajmy. Almanach. E, mam nadzieję, że bariera ochroni runę. Żeby dopój... A to jest taka historia związana z Gothiciem jeden. Więc możecie przeczytać. Zatrzymajcie filmik i przeczytajcie jak chcecie. Ehm... No. To teraz dalej. Co my tutaj mamy? Mikstura. Zakurzona księga. I mapa morska dworu Ildurat. Co to jest za księg-, za mikstura? To są łzy Innosa, wiadomo. Których chyba nigdy nie użyłem, bo zawsze, nigdy nie grałem magiem. Tak, znaczy, wiecie, to na kodach to się takich rzeczy tam nie używało. Eee, co my podnieśliśmy? Tą mapę morską?
Hmm, a więc tam jest twoja kryjówka. Cholernie daleko. Chyba będę potrzebować statku.
No niestety. I co jeszcze podnieśliśmy? Zakurzoną księgę? Ta. Okej, to tutaj możecie to przeczytać, cofnąć. Kolejna historyjka, co tutaj pisze? A to kolejne. Ja to przestudiowałem wszystko, jak ostatnio grałem, więc wiem, o co chodzi i to chyba wszystko. Teraz już możemy stąd wyjść bez problemu. Bez problemu. Nic nas już nie zaatakuje, jak dobrze pójdziemy oczywiście. Jak źle pójdziemy, to jeszcze jakiś szkielet może wyskoczyć. I teraz tu. I tu. Łej. Ja widzę, że Xardas już się bawił w nekromantę nawet jak był magiem ognia. Skubaniec, no. Dobra, Talamon.
Hej! Byłem w krypcie.
Jej.
I co udało ci się odnaleźć?
Był tam szkielet wojownika. Pilnował jakichś drzwi. Zabiłem go.
Dobra robota. Kiedy już zwyciężymy zło, zajmiemy się kryptą.
Czemu ten gościu tak cicho mówi, no? Nie rozumiem. Dobra, więc problemów nie było tak dużych, jak myślałem. Daliśmy sobie radę.
E, ale bez tych zwoi to byśmy sobie rady nie dali, bo te demony ja nie wiem, jak byśmy zabili naprawdę. Są odporne na wszystko, na wszystkie czary moje, które posiadam w tej chwili.
Naprawdę w to wierzysz?
Okej, więc teraz do Pyrokara pogadać, powiedzieć, bla bla bla.
Jakbym nie miał wystarczająco.
No, Pyrokarze.
Udało mi się otworzyć księgę Xardasa.
Co takiego? Jak tego dokonałeś? Bo ja, prawdę mówiąc, straciłem już nadzieję.
Xardas powiedział mi, jak to zrobić.
A, więc to tak. Bardzo ciekawe. Mam tylko nadzieję, że wpływ Xardasa na ciebie nie okaże się zgubny w skutkach. Ostrzegam cię. Nie daj się złapać na sztuczki tego starego diabła. Kiedyś możesz tego pożałować.
Spoko.
Wiem już, gdzie szukać dworu Irdorath. Świątynia leży na wyspie. Znalazłem mapę morską, która pokazuje jej położenie.
To wspaniale! Zatem, by wypełnić zadanie, potrzebujesz teraz statku i załogi. Pamiętaj tylko, że do walki z władcą Irdorath musisz się odpowiednio przygotować.
Skąd wezmę odpowiednią załogę?
Twoja załoga musi składać się z ludzi, którym możesz bezgranicznie zaufać. Porozmawiaj ze swoimi przyjaciółmi i zastanów się, którzy z nich mogliby ci pomóc na wyspie.
Ja tam zawsze biorę wszystkich, których mogę.
Przyda ci się też jakiś mag, ale niestety nie mogę w tej chwili poświęcić żadnego z braci.
Eee.
Musisz poszukać jakiegoś maga poza murami klasztoru.
Watras i Milten. Pęc.
Przepowiednia wspomina o świętej aurze Innosa.
Aura Innosa to amulet, który mogą nosić tylko najpotężniejsi z magów.
To daj mi go.
Mogę go otrzymać?
A co zamierzasz z nim uczynić?
Jakie głupie pytanie.
Wykorzystać do walki ze smokiem.
No właśnie.
Dobrze, dostaniesz ten amulet, ale obchodź się z nim ostrożnie.
Możesz być o to spokojny.
Nie chciałbym go później odkupywać od jakiegoś handlarza.
<laughs>
Używaj go z rozsądkiem. Niech Innos zawsze macie w swojej pieczy.
Eee, dobra, ten amulet tam broni przed... A, w sumie możemy pogadać.
Co to za amulet?
Ponoć został wykuty przez samego Innosa, który dał go ludzkości w prezencie. Jego właściciel jest nieczuły na wszelkie rany.
I to jestem ciekawy, bo nie wiem, czy to, to znaczy, że co, że będą nam mniej bić, że nic nam nie będą bić, czy jak to? Musicie mi napisać w komentarzach, bo ja nie wiem.
Opowiedz mi o łzach Innosa.
Łzy Innosa to tylko stara bajka dla dzieci. Opowiada o walce, którą Innos stoczył z Beliarem na początku świata.
Znalazłem tę miksturę.
Znalazłem tę miksturę.
To niemożliwe! Nie wierzę.
Coś nie tak?
Jeśli to są w istocie łzy Innosa, to...
Śmiem wątpić.
Nie przerywaj mi! Jeśli to są prawdziwe łzy Innosa, dostaliśmy do ręki niezwykle potężną broń przeciw nieprzyjacielowi.
Nie lubię tego perukera, no. Eee, okej.
Jak to broń?
Legenda głosi, że dzięki łzom wojownicy Innosa mogli dokonywać nadludzkich wręcz czynów. Zdawali się niewrażliwi na zmęczenie i mieli siłę dwóch niedźwiedzi. Najwspanialszych czynów dawnych dni dokonywano właśnie dzięki łzom.
Okay. Nice.
Rozumiem.
Ale łzy Innosa mogą też nieść cierpienie i śmierć. Tylko członkowie naszego zakonu mogą ich skosztować. Inni ludzie, nawet paladyni w służbie naszego pana, zginęliby w okrutnych męczarniach.
Eee.
Więc czym są tak naprawdę te łzy Innosa?
Gdy Innos zrozumiał, że w obronie swojego dzieła przyjdzie mu stoczyć walkę z własnym bratem, bardzo się zasmucił.
Oj, to dla głupia historyjka.
Zaczął łkać, a jego łzy spadły do naszego świata. Było ich wiele, gdyż miłosierny Bóg płakał przez całe trzynaście lat.
O Jezu, aż tyle?
Przejdźmy do rzeczy.
Ludzie, którzy znaleźli jego łzy i skosztowali ich, zyskali nadnaturalną siłę i jasność umysłu. Ujrzeli dzieło Innosa w pełnej krasie i zaczęli mu służyć. Byli to więc pierwsi członkowie Bractwa Ognia. Łzy dały im siłę, odwagę i mądrość. Ale to było bardzo dawno temu. A odkąd po raz ostatni widziano łzy, minęło z górą dwieście pięćdziesiąt lat.
Okej, więc dziękuję, do widzenia i wypijemy te łzy, bo możemy. Bo jesteśmy członkami Bractwa Ognia. Eee, ja pamiętam, że one dużo nie dawały. Plus pięć do siły i plus pięć do... No, i co to ma być? To wszystko? No. Wow, jeszcze tak się biega. A! <laughs> Dobra, myliłem się, są zarąbiste. Tak na zawsze się biega? Na serio? Kurde, to masakra, naprawdę. Eee, Okej. Już wydaje mi się, że możemy stworzyć runy z szóstego kręgu.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Tylko kto nas prowadzi? Chyba y, Prokar może nas wprowadzić chyba.
Biedakowi można tylko współczuć.
Pobóg.
Niech i...
Nie. Zaraz, to kto?
Popatrz, już mi lepiej.
Kto nas mógł wprowadzić w szósty krąg?
Hej!
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Hmm.
Niech i...
O tym było wiadomo od dawna.
Mamy piąty, tak? Krąg czwarty. What? A no tak. Że ja się piątego nie uczyłem. <laughs> No tak.
To rzeczywiście prawda.
Nic tego nie zmieni.
Ej, no żal, jak się mogłem piątego nie uczyć?
Hej, ty!
Znaczy w sumie to niedawno przyszedłem do piątego. Głupie to, ej. Okej.
Chcę zgłębiać.
Wkrocz zatem.
Dobra, i teraz dopiero kara po szósty. Jeszcze mamy pełno punktów na umiejętności, więc wystarczy na runy, może jeszcze na manę. Chociaż, nie no, zobaczymy. Kurde, mamy dwudziesty piąty level i jesteśmy tak blisko końca gry. To mały, naprawdę. Pyrokar.
Chcę poznać ostatni krąg magii.
Dużo czasu minęło, odkąd zawarłeś związek ze świętym płomieniem. Wiele się od tamtej pory wydarzyło. Jesteś wybrańcem Innosa. By wypełnić czekające cię zadanie, będziesz potrzebował całej swojej siły. Udzielę ci teraz błogosławieństwa. Niniejszym wkraczasz w szósty krąg magii.
Dobra, dzięki. Dajmy mu pogadać. Ucz mnie tworzenie run. O.
Podziel się ze mną swoją wiedzą.
No, no, no. Zmniejszenie potw... Wow! Śmiertelna fala, Jezu. Deszcz, Jezu, je, ale to drogie wszystko jest, jak nie wiem. A nas na to wszystko nie stać. Niestety.
Mnie to i tak.
Ta fala śmierci, czy tam śmiertelna fala jest potężna.
Tego nikt mógł to jeszcze raz?
Deszcz ognia też jest potężna, ale ta śmiertelna fala jest potężniejsza. To jest szósty krąg? O ile się nie mylę. Tak. Patrzmy. Śmiertelna fala, kość szkieletu i czarna perła. Mamy to. Deszcz ognia, smoła, siarka, język ognistego jaszczura i chyba języka nie mamy, chociaż nie jestem pewien. Mówiliście o śmiertelnej fali, więc może tym się zajmiemy. Znaczy zobaczymy, zapiszę przed tym i zobaczę, ile to bierze many i tak dalej, bo mam nadzieję, że to jest tak silne jak zwój.
Nic o tym nie wiem.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Bo zwój naprawdę na dwa hity ma głównego bossa, co jest trochę głupie, ale, ale tak jest.
Podziel.
Eee, okej. Aha, i jeszcze przecież potrzebujemy zwoju śmiertelna fala.
Pomagać wbrew jego woli.
A skąd go wziąć? Bo już zapomniałem. Raczej nikt w sklepie go nie będzie miał, co?
Potrze-
A jednak. <laughs> Ale jaja. Wy tutaj macie wszystko w tym klasztorze. Jesteście zajebiści. Dobra, i zobaczymy, czy... Kurde, fajnie, jak się tak będzie cały czas biegać. No i zaraz zobaczymy. Tajemnica biblioteki? Co? Co? Wow. Ło, to może być dobre. Ale dobra, ja chcę jeszcze...
Czym?
Aha, czy mnie mamy run, tak? Gorax! Znowu ty wkraczasz do akcji.
Nic tego nie zmieni.
O, Jezu, ale...
Potrzebuję...
O, przecież ten szósty akt będzie banalny, jak ja mam takie potężne czary. Weźmiemy dwie runy. Tajemnica biblioteki. Czyli jak teraz tak zauważyłem, to jak się gra magiem, to tam nie pisze o tych mieczach, że możesz stworzyć tam miecz z krwi smoków i tak dalej. Tylko jest jakaś tajemnica biblioteki. Nice. No i śmiertelna fala. Mam nadzieję, że będzie mi dobrze służyć. Zaraz się okaże. Przetestujemy ją na ludziach tutaj. I kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że on trafi na YouTube bez żadnych problemów.
To rzeczywiście
Numer osiem, tak?
Mnie i tak nikt nie pyta.
No, teraz ci się dostanie, bydlaku!
Ej, to mi zżera całą manę. Nie bić mnie. Ej, to nie fair, czekajcie. Ej, dlaczego już szybko nie biegam? Co, co to nie było na zawsze, naprawdę?
Próbuj tego ponownie, brachu.
Gin, morderco!
To nie było na zawsze? No weź się, nie gadajcie. Głupio, że ta śmiertelna fala zabiera mi całą manę. Muszę coś wykombinować. Ech, no ale dobrze. Okej.
Można to było
Eee, więc ja kończę ten odcinek. Napiszcie mi, co daje ten amulet, gdzie on jest. O, święta aura Innosa. Napiszcie mi, co to daje i...
zupełnie inaczej.
Ej, no co jest, już się tak nie biega. A, głupie to jednak.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, jak się podobało, to zalajkujcie. Nara.